Moc korzyści Forda. Nowy Ford Focus w ofercie Ford Multi Opcje od czterystu osiemdziesięciu trzech złotych miesięcznie.
Autoryzowany dealer Forda w Nysie przy ulicy Ujejskiego siedemnaście. Telefon siedem siedem czterysta dziewięć dwanaście pięćdziesiąt w w w kropka bustan kropka p l.
Czy po miesiącach debat i dyskusji gmina wreszcie przyznała rację młodemu mieszkańcowi Nysy, który walczy z pobieraniem opłat w źle oznakowanych częściach strefy parkingowej? Wygląda na to, że spór prawny na temat strefy w Nysie zostanie zakończony bez udziału sądu administracyjnego. Od kilku miesięcy jeden z mieszkańców Nysy, Tomasz Hankus, prowadzi spór prawny z gminą o niesłuszne, jego zdaniem, pobieranie opłat parkingowych w źle oznakowanej strefie parkingowej. Przedstawiciele magistratu po raz kolejny spotkali się z panem Tomaszem i tym razem przyznali mu rację.
I został mi przedstawiany projekt y, uchwały ustosunkowujący się do mojego wezwania do usunięcia naruszenia prawa. Zostało uznane za zasadne sześć punktów z siedmiu, które tam w tym wezwaniu zawarłem. Y, między innymi y, oznakowanie stref płatnego parkowania. Y, y, panowie zobowiązali się, że od następnego tygodnia zacznie się oznakowywanie y, znaków poziomych na ulicach.
Wygląda na to, że strefa płatnego parkowania zostanie wkrótce poprawnie oznakowana. Taka decyzja magistratu powinna zadowolić wszystkie zaangażowane w trwający kilka miesięcy spór prawny.
Na pewno mamy porozumienie, które umożliwi napisanie nowej uchwały w sprawie strefy parkingowej, w sprawie poboru opłat za parkowanie na terenie miasta, na terenie tej strefy. Ja się bardzo cieszę, bo od kilku miesięcy prowadzimy dyskusję, co należy zmienić, co jest niezgodne z przepisami. Na tą chwilę myślę, że ustaliliśmy nasze oczekiwania jako urzędu, jako rady, oczekiwania pana Hankusa weźmiemy pod uwagę. Przystąpimy do pisania nowej uchwały i powinna ona być gotowa tak, aby na sesji pierwszego lipca ją Rada mogła podjąć.
Gmina jest gotowa, by doprowadzić do stanu zgodnego z obowiązującym prawem bez ingerencji sądu. Dlaczego nie można było zrobić tak od razu? Dziwi również sytuacja, w której zwykły mieszkaniec miasta wykazał się lepszą znajomością prawa niż gminny radca prawny, radni miejscy i cała administracja z burmistrzem na czele.
Urzędnicy przyznali mi rację w sześciu, tak jak powiedziałem, w punktach. Jednego punktu mi nie uznali, tak jak y, płacenia y, za, płatne, za parkowanie pojazdów w soboty.
My jako gmina z pewnymi rzeczami się nie zgadzamy. Uważamy, że te przepisy jednak nie są jednoznaczne, ale ponieważ narastają jakieś kontrowersje w tym zakresie, stwierdziliśmy, że należy te sprawy dotyczące strefy płatnego parkowania jednak uporządkować. Mamy opracowaną nową organizację ruchu w strefie płatnego parkowania.
W przyszłym tygodniu zarządca strefy przystąpi do malowania tak zwanych linii poziomych, o których jest tak głośno mowa.
W Augustowie, Opolu i innych miastach sądy administracyjne stwierdziły, że sobota nie jest dniem roboczym, a zatem pobieranie opłat parkingowych w tym dniu jest także nielegalne. Należy przypuszczać, że w Nysie stanie się podobnie.
I jeżeli sądy tak rozstrzygają, że w soboty tych opłat nie należy pobierać, prawdopodobnie zaniechamy pobierania opłat właśnie w soboty.
A co z osobami, które już zapłaciły mandaty za parkowanie bez opłaty w nienależycie oznakowanym miejscu, albo właśnie otrzymały wezwanie do zapłaty? Czy powinny się odwołać od decyzji na przykład sprzed roku?
No to jest właśnie kwestia taka sporna, bo jeśli ktoś dostał powiedzmy tą opłatę czy mandat, to yy, płacąc go zgadza się z zasadnością tego mandatu. A jeśli teraz się okazało, nie wiem jak w przypadku sądu administracyjnego, ale na przykład jak Trybunał, Trybunał Konstytucyjny orzeknie, że coś jest bezprawne, można żądać wznowienia postępowania w tej sprawie.
Obecnie obowiązująca uchwała Rady Miejskiej okazała się prawnym bublem. Do dnia pierwszego lipca ma być opracowany przy udziale społecznego eksperta Tomasza Hankusa projekt nowej uchwały dotyczący strefy.
Zapisy takie proste i takie czytelne, które nie będą budziły wątpliwości, kontrowersji, nie będą narażały na procesy sądowe. Chcemy, aby to, co ma być oznaczone, było oznaczone, a w miejscach, gdzie się nie da wprowadzić oznakowania poziomego lub pionowego o właściwych parametrach, nie będziemy po prostu pobierać opłat.
Nowa uchwała winna uporządkować kwestie związane z winietami dla osób prowadzących działalność gospodarczą. Ma uwzględniać piętnastominutowy bezpłatny postój, na przykład dla matek, które przywożą dzieci do przedszkola. Zapisy mają być proste, czytelne, a przede wszystkim bardziej korzystne dla mieszkańców. Przypominamy, że strefę płatnego parkowania w Nysie obsługuje prywatna firma, która pobiera aż czterdzieści cztery procent wpływów z parkingów za świadczone usługi. W roku dwa tysiące piętnastym była to kwota około półtora miliona złotych. Umowa pomiędzy firmą a gminą została podpisana przez poprzedniego burmistrza Jolantę Barską na miesiąc przed zakończeniem kadencji i zapewniła firmie czteroletni kontrakt.